Jeżeli chciałbyś stać się zwycięzcą i zgarnąć 3000 grzybków, czyli ten ostatni pakiecik, kupując grzyby na home.sfgame.net, czyli na oficjalnym sklepie Shakes and Fidget, klikamy sobie tutaj na przykład pakiecik, wpisując kod twórcy Ajgowski. Przejdź do płatności, tylko zanim przejdziesz do płatności, zrób screena, wyślij mi na Discorda, na Instagrama, gdzie tylko żywnie Ci się podoba, aby wziąć udział w konkursie właśnie na 3000 grzybków. Siemano! Siemaneczko ludziska, z tej strony Ajgowski, witam w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Mamy czwartek, czyli tak już jutro wychodzi EU5. Jeśli nadal nie masz gildii, wbijaj na Discorda dla widzów i dopisz się do naszego składu Gildia Eko Grzyb bez większego ciśnienia. Chcemy zbudować fajną ekipkę, tak więc dołączajcie. A dzisiaj oczywiście to, co co miesiąc sobie robimy, czyli zestawienie rekordzistów Guinnessa Shakes and Fidget. Akurat w czerwcu nie było dużo tych rekordów, tam 3 bądź 4 rekordy mamy dzisiaj tylko do omówienia. Jeżeli kiedykolwiek chcielibyście jakiś rekord pobić, napiszcie w komentarzu, jaki rekord to by był, czyli jaki rekord chcielibyście wy pobić w Shakes and Fidget. Jestem mega ciekawy waszych pomysłów. I tak, jeśli oczywiście kupujecie grzybki na home.sfgame.net, pamiętajcie pisać kod wspierającego i wysłać mi screena na Discorda, żeby wziąć udział na konkurs na 3000 grzybków. A my zacznijmy od razu od 1 czerwca, czyli w Dzień Dziecka, że tak powiem, od razu w Dzień Dziecka pierwszy rekord padł, tym razem na serwerze S1, europejskim oczywiście, czyli na tym, którym jesteśmy, i pobił go właśnie ten gracz, czyli Zuzi 10. A co takiego zrobił? Co on zrobił w ogóle tak 1 czerwca od razu rekordziści w czerwcu, a on od razu pierwszego w pierwszy dzień pobija rekord. Moi drodzy, zakończył tornado. Najszybsze zakończenie tornada klasą MAG właśnie na serwerze EU1. Zajęło mu to tylko 146 dni. Tak, dobrze słyszycie, 146 dni. Poprzedni rekord był gracza La Cocaina. Myślę, że takim wytrawnym graczom Shakesa nie trzeba przedstawiać La Cocainy. I trwał aż 191 dni, czyli o 50 dni rekord pobity. Tak więc gratulacje Zuzi, bo jak widzicie tutaj level 400. Łopcie panie, co mi się tu stało? Łocie panie, łocie panie. Łocie panie, 404. O, 404 poziom, Maguś ma 52 tysiące inteligencji, 41 tysięcy wytrzymałości. Brawo Zuzi, no bo o 50 dni, czyli o półtora miesiąca, o prawie 2 miesiące pobić rekord jeszcze kogo? La Kokainy, to naprawdę nie lada sztuka. Jeszcze raz gratuluję, przejdźmy sobie do kolejnego rekordzisty. No i oczywiście kolejnym rekordzistą nie mogłoby go zabraknąć, o tak bym powiedział, nie mogłoby go zabraknąć, jest nie kto inny jak Shake Marksman, czyli top 1 na EU2 i również pobił właśnie rekordzik na EU2, tym razem najszybciej wbity level 400, jak widzicie ma w tym momencie 404 poziom, a to jest najszybciej wbity level 400 Klasą Berserker i zajęło mu to tylko, słuchajcie, teraz nie spadnijcie z krzeseł, tylko 109 dni. Tak więc w 3 miesiące wariat wbił 400 level. Zostaje tylko i wyłącznie bić brawa. No jest kocurem, jest kocurem ziemniurem, że tak powiem. 12 czerwca właśnie ten rekord padł, a poprzedni rekord był Kanionka, jak dobrze pamiętam, i to było jakieś 135 dni, tak więc tutaj mamy o 30 dni, czyli o równy miesiąc poprzedniego rekordzistę zdetronizował. No ale Shake Marksman jest po prostu rekordzistą wszystkiego, tak? On chyba wszystkie rekordy chce tutaj pobić, bo następny to już trzeci rekord w czerwcu, w tym samym dniu oczywiście, to jest jeden z, że tak powiem, łączy się z drugim, bo to jest najszybciej wbity level 400 jakąkolwiek klasą, tak, jakąkolwiek, bez podziału w ogóle na klasy i też właśnie oczywiście zajęło to 109 dni, ale tym razem poprzedni rekord był też la kokainy, czyli koki, tak, koki, fake koki i tam było 115, jak dobrze pamiętam, tak, 115 dni, więc tutaj tylko no o 6, o tydzień, tak, o tydzień tylko pobił ten rekordzik, ale to jest ze wszystkich, naprawdę ze wszystkich klas, to jest mega, mega rekord, to jest, tak powiem wam szczerze, to jest mój osobiste, takie moje osobiste marzenie, żeby kiedyś właśnie taki rekordzik pobić, czyli powiedzmy najszybciej wbity level 400 bez podziału na klasy, tak? To jest dla mnie taki najzajebistszy rekord, a wy napiszcie oczywiście w komentarzu swój, jaki wy chcielibyście pobić i przejdźmy sobie teraz do ostatniego, czwartego rekordu, który był pobity w czerwcu. I to jest, no moi drodzy, ostatni rekord w czerwcu, tak więc naprawdę czerwiec, my już sobie chyba robimy to od marca, marzec, kwiecień, maj, tak, i to jest czwarte nasze zestawienie rekordzistów Shakesa, no to chyba czerwiec był taki najdelikatniejszy, najmniej tych rekordów było, a tym bardziej, że tylko dwóch graczy wzięło udział w ogóle w pobijaniu rekordów Shakes and Fidget, bo był to Shake Marksman i właśnie ostatni rekord był znowu Zozi 10, czyli 1 czerwca pierwszy rekord Zozi, a 16 czerwca drugi rekordzik, a co? Najszybciej wbity level 400, tym razem klasą oczywiście Mac. Na serwerze S1 właśnie tutaj widzicie Zuzi i trwało to 161 dni. Poprzedni rekord był kokainy, la kokainy 178 dni, tak więc też tutaj no 2 tygodnie, to nie jest taka różnica jak wcześniej, czyli 50 dni, ale brawo, oczywiście gratulacje, tym bardziej, że to jest drugi rekord, czyli mamy dwa rekordy w czerwcu Shake'a i dwa rekordy w czerwcu Zuzi 10. No mamy kocury, ziemniury, tak, ale powiem szczerze, spodziewałem się, że czerwiec będzie mocniejszy, a tutaj tylko 4 rekordziki. Jak na razie najgorszy, jeżeli chodzi o miesiące pobijania rekordów, był właśnie czerwiec, no ale to i tak musimy oczywiście czapki z głów, czapki z głów i oczywiście bijemy brawa dla naszych rekordzistów Shakes and Fidget. Mordeczki, dzisiaj oczywiście to był tylko i wyłącznie odcinek taki zestawienia rekordzistów, tak więc nie będziemy go przedłużać, tym bardziej, że już muszę tutaj rozgrzewać palce na EU5. Jeżeli nie macie gildii, a gracie Ekogrzyb, wbijajcie na Discorda dla widzów, tam mamy plan gry. Oczywiście jest bardzo, bardzo dużo osób pomocnych, nie musicie nawet grać z nami na EU5, wystarczy wbić na Discorda dla widzów, żeby się dowiedzieć więcej ciekawostek. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Dzięki wielkie za dzisiaj. Żółwik, piona, siemaneczko i do następnego.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.